Witajcie na kanale AroMatki. Ja mam na imię Anita i pokażę Wam, jak ja czyszczę dyfuzor. Warto wiedzieć, że dyfuzor narażony jest na kamień, który z wodą wlewamy z naszych kranów, dlatego raz na co najmniej tydzień powinniśmy go właśnie odczyścić. Jeżeli używamy wody destylowanej, to myślę, że też warto raz na jakiś czas, raz na te trzy tygodnie zrobić to samo, żeby cieszyć się jak najdłużej z naszego dyfuzora działającego. Zdarzyło się, że kilka razy dochodziły do mnie takie informacje, że dyfuzor nagle przestał działać. To, co Wam dzisiaj pokażę, potrafi uruchomić taki mm, niezdolny do funkcjonowania dyfuzor, więc naprawdę warto znać tą zasadę, e, właściwie to sposób czyszczenia dyfuzora. To, co chciałabym tylko powiedzieć, to róbcie to z ostrożnością na to, żeby nie zalać takich elektronicznych części dyfuzora. No i szczególnie zwracajmy uwagę na spód, w którym no też nie powinno być wody. Więc co? Do dzieła!